Piąty aspekt dominacji to, abyś miał swoje zdanie, nie bał się wyrażać swojego zdania, wystawiał swoją osobowość na linii frontu i jeżeli widzisz, że kobieta z czymś się nie zgadza, to żebyś był ok i pozostał w tym napięciu tego, że się ze sobą nie zgadzacie. Przykładowo, jeżeli, totalnie randomowy przykład, od razu ostrzegam, powiesz kobiecie, że lubisz psy i po czym ona stwierdzi, że wiesz co, ja to wolę koty, nie wracaj do tego tematu zmieniając opinię, że wiesz co, a w sumie jednak koty nie są takie złe, a te psy to nie są aż takie fajne, tylko zostań w swoim i zaprezentuj swoje zdanie bez obawy o to, że kobieta może z tobą się nie zgadzać, bo nie ma w tym fundamentalnie niczego złego. Najgorsze, co możesz zrobić, to na siłę przypodobać się kobiecie, wychodząc z takiego założenia, że musicie mieć wszystko wspólne i że jeżeli powstanie jakiekolwiek napięcie, niezgoda, mini konflikt między wami, to jest to złe. Nie, konflikt i napięcie są dobre, jeżeli wychodzą z właściwej ramy, jeżeli nie próbujesz na siłę tego konfliktu i tych napięć wygenerować. Więc wyhoduj sobie jaja, żeby wyrażać swoje zdanie, żeby dzielić się swoją perspektywą na różne sprawy i żeby akceptować to, że nie wszystko, co powiesz, kobieta przyjmie.